Słuchajcie, jesteśmy w Japonii i jak to w Japonii, bardzo mało rzeczy jest napisane po angielsku, większość rzeczy jest napisane w ich, w ich alfabecie. No i przez to, że często podróżujemy aktualnie i zmieniamy nasze miejsce położenia, to potrzebujemy wielu rezerwacji hotelów. No i Maja, rezerwując jeden z bookingów, nie spojrzała tak naprawdę. Zresztą nie było nic napisane za bardzo i dopiero wczoraj, kiedy tutaj się zameldowywaliśmy, zauważyła, że jest jakiś, jakieś wspomnienie, że jest to tylko dla dorosłych i że jest to Love Hotel. E, I powiem Wam, że noc w Love Hotelu, którą spędziliśmy, była bardzo interesująca. Pierwsza z nich, o, pozwólcie, że Was oprowadzę. To jest wejście do tego e, mieszkania. To, co jest dziwne, to nie możemy z niego wyjść. Nawet jak otworzę sobie te, te drzwi, dopóki się nie wyczekautujemy. Więc nie pokażę Wam, jak wy-, wycho-, wygląda to od wejścia, ale przy wyjściu będziemy musieli po prostu zapłacić i zapłacić za wszystkie rzeczy, które dotychczasowo zamówiliśmy.
ただいま問い合わせています。
O, to są te, te ceny.
Adam?
Co?
Ktoś przyszedł?
A, chyba tu.
Aha, no to czekaj.
Co? Jest.
チェックアウトじゅうにじ。じゅうにじ。
Okej, twenty minutes.
はい。
Okej? Okej.
あ、表の精算機で会計お願いします。
Yes. Check out. Okej.
はい。ありがとうございました。
Arigato. Arigato. Bye. <coughs> No właśnie pani do nas przyszła i powiedziała, że musimy się już wyczekautować, więc yy, oprowadzę Was na szybko. Eee, pierwsza rzecz, którą się dowiedzieliśmy, którą dostaliśmy w bookingu, że czekają na nas rzeczy, e, różne asortyment, różny asortyment jest już przygotowany i mamy do dyspozycji filmy. O co chodzi z filmami? E, no chodzi o to, że mamy po prostu do wyboru różnego rodzaju e, pornosy. E, możemy też na przykład poglądać Mario. No Japonia jest bardzo ciekawym miejscem. E, dodatkowo mamy tutaj pilot, którym sobie sterujemy to wszystko. Tutaj nie ma jakby większych, większych udziwnień, po prostu jest ładnie przystrojony. To, co jest fajne, to, to wiadomo, łóżko jest duże, to jest przy, przyjemne, ale możemy sobie zmieniać sceny oświetlenia. Fajnie, fajnie, miło. E, możemy światło wyłączać, włączać. To jest spoko, mamy cały panel, możemy sobie włączyć muzykę. Zmieniać głośność. E, zmieniać też e, piosenki. Fajnie. Idąc dalej, e, co by się robiło coraz ciekawiej i dziwniej. Tutaj mamy na przykład E, maszynę Fashion Shopping, w którym możemy kupić różnego rodzaju zabawki, e, e, lubrykanty i tak dalej. Tutaj jest jedyny, <laughs> jedyny taki vending machine tutaj, jest ich dość dużo. Co mamy tutaj? Tutaj jest y, okno. Jest już dzień, bo musimy się wycheckoutować. E, co, tutaj zgrywam materiały. A w międzyczasie tutaj na przykład mamy zabawkę do masażu. E, mamy nadzieję, że to jest dość... <laughs> W sensie mamy nadzieję, nie używaliśmy tego. E, ale no wygląda na dość sterylne. E, I... No i można się tym masować. Także full wypas. W <laughs> jakim ładnym wdzianku w ogóle, nie? Fajnie, nie byłem nigdy w, nie, nie byłem nigdy w love hotelach, może tak jest normalnie. Kolejna rzecz to jest cała oferta tak naprawdę e, przyjemności, którą możemy kupić. E, no, dildosy w każdym ro- rozmiarze. E, są też pingwinki. E, no tak naprawdę można tu, tu, tu każdy znajdzie coś, coś dobrego dla siebie. A dodatkowo, poza, poza dildosami, e, można kupić takie mm, pasy do B D S M, e, żeby jeszcze bardziej urozmaicić swoją, naszą zabawę. E, idąc dalej. Mamy też tutaj od razu przy łóżku chusteczki, z których można korzy- korzystać. I tak, i tak samo gumki, żeby być zawsze przygotowanym. E, tutaj mamy też cały, e, cały tak naprawdę katalog informacji, co możemy kupić. W ogóle e, śniadanie mieliśmy wliczone i jest nawet po angielsku opisane, tylko trzeba było o, do czwartej nad ranem e, to zarezerwować, żeby potem od szóstej do, do jedenastej to dostać. Fajnie. E, to, co jest jeszcze ciekawe, to można normalnie wypożyczyć piżamy. Tutaj jest w ogóle user guide, który mówi, że jeżeli jest to tylko chłop, mężczyzna i kobieta, no to jest normalna cena. Jeżeli jest kobieta, mężczyzna albo kobieta, kobieta, to jest wszystko, wszystko dobrze. Ale kiedy jest mężczyzna, kobieta, kobieta, to jest tam jakieś sto dwadzieścia procent ceny. Kobieta, kobieta, kobieta tak samo. Kobieta, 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 kobieta to jest sto pięćdziesiąt ceny. Dwóch mężczyzn to jest też chyba sto pięćdziesiąt ceny, ale jak jest już pięć kobiet, no to to jest chyba tam dwieście pięćdziesiąt ceny. A jak ktoś jest w ogóle pijany, no to, no to, no to to jest różnie wtedy, nie? E, można sobie wy-, wypożyczyć takie jakby ubranka, e, pełen e, luksus informacji, można się wymasować, podgrzać sobie <laughs> jedzenie w mikrofali. E, zaraz za, za, pokażę wam też łazienkę, e, bo jest w ogóle dużo elementów, które można... Dobra, no tutaj jakby nic, nic tego już więcej nie wyczytamy. E, przez tele-, przez telefon tak naprawdę zamawiamy wszystkie rzeczy, które nam przynoszą. Czekajcie, bo zgasiłem światło.
No, e, dobra, to lecimy dalej. E, w ogóle full wypas jest pod tym kątem, że mamy, mamy całą, całą wodę, lodóweczka i tutaj mamy kolejny, kolejny myk, czyli kolejna lodówka, w której tak naprawdę możemy e, zamówić sobie jakiś napój. A zamówić, to znaczy jakby od razu otworzyć taki vending machine na chacie. Czyli na przykład, no ja wcześniej wziąłem tutaj napój, no to Mai teraz weźmiemy <clears throat> e, herbatę. Tutaj wyklikujemy i to tak naprawdę idzie już do naszego paragonu. A Maja ma herbatę. To jest fajne. To, co jest totalnie niespotykane w hotelach, mam wrażenie, przynajmniej na pewno w Polsce, to to nie są chrupki, które tutaj mamy, ale to jest na przykład jednoręki bandyta. On aktualnie nie działa, podejrzewam, że trzeba go podłączyć do kontaktu albo e, po prostu albo po prostu y, porozmawiać jakby z y, panem hotelowym. Ale normalnie jednoręki bandyta, instrukcja jak grać, co zrobić, żeby wygrać. Mega ciekawe. Przystrojenie tego, tego hotelu jest też, yy, też niezłe. W ogóle jakby mam wrażenie, że ten hotel yy, coś jest na pograniczu kiczu, a ekskluzywności. Yy, ciężko mi, ciężko mi znaleźć yy, gdzieś złoty środek tego. Yy, idziemy dalej. Maja się suszy. E, tak naprawdę tutaj wszystkie... Może Maja opowiesz, z czego tutaj korzystasz?
Ze wszystkiego. Nie, generalnie śmieję się, że jak za dwieście pięćdziesiąt złotych za noc, jaką tutaj zapłaciliśmy, to mamy po prostu lepszy asortyment i lepsze warunki niż gdziekolwiek indziej do tej pory. A jeżeli chodzi o łazienkę, no to generalnie jest cały wybór kosmetyków do, do mycia się, są jakieś szampony, odżywki, olejki, kremy do ciała i tak dalej. Jest cała kosmetyczka z przyborami do włosów, są normalnie zapakowane tak w takie oryginalne opakowania, spinki do włosów różnego rodzaju, gąbki do mycia, jakieś kule do kąpieli. Była maseczka, <laughs> której, z której już skorzystałam. No oczywiście szczoteczki do zębów, szczotka, golarka i jakieś gumki do włosów i patyczki do uszu. I jest jeszcze informacja, że gdyby jednak nie podobał nam się asortyment kosmetyczny, to jest oddzielna karta, z której możemy sobie za darmo zamówić jakieś dodatkowe rzeczy <clears throat> i recepcja nam tutaj przyniesie. Także jest super. No i oprócz tego oczywiście klapeczki i ręczniki.
Stylowe.
Tak, no i takie jednorazowe hotelowe. Jest no suszarka wiadomo, ale jest też lokówka. Więc w ogóle tutaj jakby jest cały full wypas, jeżeli chodzi o przygotowywanie się. No i Kibel.
Kibel. Kibel jest standardowy, tak jak... Jak tu się zapala światło? O. <coughs> Kibel jest standardowy, tak jak w każdej Japonii, czyli można em, od razu jest wbudowana podgrzewana deska, e, można sobie umyć tyłek, e, przód, można sobie zmienić siłę tego natrysku, muzyczka i przestać. Także jest tutaj. Kibel jest w ogóle świetną sprawą w Japonii. Bardzo, bardzo lubię z niego korzystać. Chociaż na początku musiałem się prze, mm, przestawić z tego, że ciepła deska to nie oznacza, że przed chwilą, że przed chwilą ktoś na niej siedział. E, I tutaj to jest fajne, jak już zamówicie jedzenie w tym hotelu, to w tym miejscu, gdzie przed chwilą mnie pani e, ponagliła, żebyśmy już wyszli, e, dostaje się jedzenie. Normalnie na tacy. A dodatkowo za te dwieście pięćdziesiąt złotych za hotel dostaliśmy e, normalnie wannę, w której wczoraj sobie zrobiliśmy kąpiel, która ma bąbelki, ma zmianę nastroju. To, to, ta lampka się potem zmienia. No jest prysznic, wiadomo. E, no i <laughs> stylowa tapeta. E, piękna sprawa. E, pff, no Love Hotel w Japonii, coś niesamowitego. Jeszcze zastanawiam się, czy o czymś wam nie powiedziałem, ale...
Szlafroczki.
A, dostaliśmy też szlafroczki, ale to jest takie te, też, też bardzo hotelowe. E, no wybór filmów nie sprawdzaliśmy, <laughs> ale to jest... E, pody... Znaczy dobra, przyznam się, sprawdzaliśmy. E, oglądaliśmy Mario i oglądaliśmy kawałek pornola. Totalnie z ciekawości, ale wszystko jest ocenzurowane. Klasycznie jak w Japonii. Ogólnie e, teraz dzięki temu, że się już, e, już wyczekautowaliśmy, możemy otwierać drzwi, więc wam pokażę od wejścia. Tak wygląda wejście. No i tu macie tą maszynę i w momencie, w którym jakby to już się zamknie i wy macie pokój e, otwarty e, i swoje miejsce tutaj, no to już nie wyjdziecie. Ja się, a, ja się tutaj zastanawiałem jeszcze w takiej sytuacji, co w momencie, gdyby był pożar, bo e, okej, no nie zapłaciliśmy, więc nie możemy wyjść. To wtedy byśmy musieli chyba szybko zapłacić, szybko się wyczekautować i nie spłonąć, żeby wyjść. E, chyba że są jakieś systemy, które pozwalają na... Mm, e, które w momencie, w którym dym się unosi i czujniki to wykryją, no to wtedy drzwi się automatycznie otwierają. Może. Wtedy można nie płacić i po prostu rozpalić ogień. E, jesteśmy zaskoczeni tym mieszkaniem. E, dajcie <laughs> znać, czy wy byście chcieli e, Mieszkać w takim miejscu, podejrzewam, że nie na dłużej. Inna sprawa, że mamy wrażenie, że to wszystko tutaj yy, jest czyste. Że mimo, że to wygląda yy, koncepcyjnie trochę jak taki motel yy, z filmów, w którym po prostu ludzie przychodzą na, na jedną noc się zabawić, to tutaj to wszystko wygląda bardzo, bardzo yy, schludnie, bym tak powiedział, nie?
No przede wszystkim e, love hotele są legalne w Japonii, więc to jest jakaś kwestia uregulowana. Nie wiem dokładnie jeszcze jak, muszę, musimy doczytać, więc najwyżej damy po prostu wam znać e, po tym filmie. Ale, no, ale myślę, że na bank są tutaj regulacje, no to nie jest taki burdel, do którego się wchodzi i po prostu jest syf, kiła i mogiła śmierdzi, tylko naprawdę jest czysto, jest bardzo dużo tych rzeczy, jest, każda rzecz ma swoją instrukcję obsługi e, i zawsze można zadzwonić do, na recepcję i po prostu poprosić ich o pomoc. E, Ale powiem wam, że jak za dwieście pięćdziesiąt złotych ja jestem zajebiście zadowolona, <laughs> także...
<laughs> Nie, to było zdecydowanie jakby niesamowite doświadczenie. E, uwielbiam takie zbiegi okoliczności, a ten na pewno zostanie nam w pamięci na długo. <laughs> Trzymajcie się, cześć!